Cześć kochani! Boże, nie wiem, czy miałam jeszcze taką długą przerwę, ale dalej słychać. Nie, nie ściemniałam, nie miałam weny, byłam chora, cały czas jestem chora. Bardzo za wami tęskniłam, bardzo. I kiedy nie miałam weny, żeby coś nagrać, to miałam takie... Zrobiłam głosowanie chyba z miesiąc czy 2 miesiące temu na Instagramie i zapytałam się, jaki chcecie filmik. Wylosowało się cudowny, czyli seria ciuszki, jak macie po tytule. Bardzo mnie to cieszy, bo no, są ogromne promki, to znaczy ogromne. Jest teraz minus 20%, jak mnie obserwujecie na Instagramie. Jeżeli nie, no to zapraszam na mojego Instagrama, link w opisie. Tam wrzucam, jeżeli jest jakaś promocja, <clears throat> to daję Wam znać i Wy możecie sobie też kupić taniej na przykład ubranka. Maja się sprzedała. Maja już ma nową mamusię, <laughs> okazało się. W ogóle podobno osoba kupująca mnie ogląda na YouTubie, więc wysyłam Tobie serduszko i pozdrawiam serdecznie. <clears throat> Ściskam. Ja niestety nie mogłam osobiście Tobie sprzedać Mai, bo byłam po prostu w pracy i to z tego co pamiętam cały dzień, więc no niestety nie udało się spotkać. Może kiedyś się jeszcze zobaczycie Maję na kanale, bo słyszałam, zostało to mi przekazane, że jest chęć od osoby <laughs> kupującej, żeby wspólnie się spotkać i nagrać chyba film, ale na pewno, że na pewno spotkanie było proponowane, ale czy nagranie filmu wchodzi w grę? Ja nie muszę pokazywać oczywiście twarzy. Fajnie będzie zobaczyć Maję u kogoś innego i no wiecie, w innym ubraniu, że nie ja to robiłam, nie ja ubierałam. <clears throat> No, więc na maksa za wami tęskniłam i cieszę się, że tu jestem, gdy się do was mówię. Dzisiaj, w dniu dzisiejszym. Ogarnijmy sobie te ciuchy, zobaczmy, czy pasuje na kochaną moją Haneczkę, która jest tutaj u mnie w foteliku. Pytałam się u was na Instagramie, czy łóżeczko, co tutaj ja bym postawiła, bo ogólnie to jest pusto i drażni mnie ta porysowana brzydka ściana obita. <clears throat> Bardzo chętnie kupiłabym Hani łóżeczko, tylko jeszcze nie wiem jakie. Mam cały czas w koszyku na Allegro różne łóżeczka i Zastanawiam się cały czas, które i jakie bym chciała najbardziej, no ale dalej nie wiem, czy stojące z takimi różnymi nóżkami, czy z dwoma tylko nóżkami. No i wielkość tego koszyka w moim przypadku na lalkę. No bo mnie denerwuje, że ona jest na ziemi. Ona tu jest. Chodź tutaj, bobasie. Proszę bardzo, Haneczka nie była brana. Długo, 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 długo. Położę sobie ją tutaj. Zrobimy sobie unboxing tych ciuchów w kolejnej części tego filmu. Zobaczę, ile będzie ten film trwał, ale myślę, że niedługo. To ja dla Was nagrywałam cały czas jakieś vlogi. Znaczy cały czas, no często nagrywałam dla Was filmiki. Możecie zobaczyć, że nie wiem, mam jeszcze kolczyk w nosie, czy nie mam grzywki, teraz mam. Więc to są po prostu takie <laughs> vlogi, gdzie liczyłam na to, że nagram jakiś dłuższy film i po prostu te vlogi dorzucę do tych filmów. Nie chcę, żeby się te filmy zmarnowały. Ona już zaczyna nam się trochę świecić, więc po tym przymierzaniu koniecznie zrobimy jej pudrowanko. Nie pokażę Wam tego, bo YouTube <laughs> zablokuje mi film, że pokazuje nagość. Dobra, ja sobie ją położyłam tutaj na chuście i będę po prostu pokazywać Wam ubranka, które upolowałam, minus 20%. Dziś nie na łóżku, jak zawsze. <laughs> Dziś tutaj. Nie wiem, jakoś taką miałam chęć, ochotę. Dobra, tu mamy dwa jakieś ubranka. Śmieszne. Galaretka. Koleżanka mi mówiła, że w H&M na pewno będzie za duża czapeczka, ale zobaczymy, czy faktycznie będzie taka duża. Ja lubię też sama sobie sprawdzić. To jest chyba komplecik albo to. Zamówiłam różne rozmiary, 44 i 50. <clears throat> I zobaczymy. Zobaczymy po prostu. Może zaczniemy od... Nie wiem, od czego zaczniemy. Może zobaczycie moją perspektywę taką. Wydaje mi się, że tak będzie fajniej, bo będę miała kontrolę nad tym, co widzę, co wy widzicie. W razie czego, jak będę chciała wam numery tutaj pokazać, to z tego, co pamiętam, wklepujecie te numery i pokaże wam się ta dana czapka. Czy ona wam się nie kojarzy trochę z Newbie? Polowałam na Newbie, ale jak widzę, że cena bodów na Newbie <laughs> wynosi nawet 100 zł, to powiem wam szczerze, że mi się odechciewa. Aha, to tak jest. Nie podoba mi się. <laughs> Po prostu jest jakoś tak, to powoduje Że mi się po prostu nie podoba. Niestety. Dobra. Tu jest fajny... O, dobra. To jest bardzo fajny zestaw. Bo mamy tu krótki rękaw. <gasps> Krótkie spodenki. I krótki rękaw body. To jest rozmiar 50. Tutaj macie numerki. Dobra, to ją ubierzmy w to. Myślę, że to będzie bardzo fajne. No i to jest właśnie najfajniejsze w posiadaniu takiej lalki, która nie jest winylowa, że nie muszę się martwić, że wiecie, że tutaj <laughs> będzie widać materiał, czy tutaj będzie widać materiał, a po prostu tego materiału nie ma i no, to jest inny już poziom. No jak jakieś barchany, no nie, nie. Tak, dobra, to są 50 i ja wam wziąłem takie same, tylko że 40. Więc jesteśmy uratowani. Tu macie numerki i one powinny być dobre. Chyba dzieci po prostu źle wyglądają w każdych spodniach. <laughs> Nie no, dobra, na pewno uważam, że jest lepiej. To są takie kombinezony i one są niby 50. No dobra, sprawdźmy je. Ej, słuchajcie, jaki to jest misiaczek. Noga jej to nie pasuje. Ta pantera też jest 50. Tutaj macie numerki. Wiecie co? Trochę jest dziwna, ale jest plus taki, że ona nie wyrywa nam tych włosów, nie? Czyli włoski mają przestrzeń. Tu macie numerki. O, gigantyczny. Bo to jest Niko... Nie, to jest Newbie. A, w ogóle jeszcze ten sznurek został. No to jest Newbie 50. No a to jest HM 50, jest wielkie jak worek. Dobra, chyba mi się podoba ten sweterek. Jednak trafić to tutaj... Jest prześlicznie. A ja nie chciałam tego przymierzać, bo powiedziałam, że to będzie za duże. No nie, no to raczej zostaje ze mną. <laughs> I jeszcze są do tego spodenki. Nie, no wygrało totalnie. Tak, chyba po prostu spodenki na małych dzieciach wyglądają bardzo dziwnie. Bo wiecie, ta pielucha i w ogóle to wszystko <laughs> tutaj się gromadzi. Nie wiem. No i tutaj chcę Wam pokazać, o co chodzi z tymi rozmiarami. Moi drodzy, to jest rozmiar 50 z H&M-u. To jest ze smyka kombinezon, który jest na nią no prawie że idealny. I to jest rozmiar 56. Wszystko zależy od firmy, naprawdę wszystko. Mam taką czapeczkę.
Taką czapeczkę, a to nie jest czapeczka. Jakiego kojarzę? Ojej, jaka słodka. No to porównajcie sobie tą czapkę do tej czapki, no. No nie, no bez sensu. Masz czapkę, masz. Ta jest za wielka, trudno. Jeżeli chodzi o dzisiejszy film z ubrankami, no to przymierzyłyśmy już wszystko. Tu jeszcze metka się majda. Dobra, trochę mnie przymuliło, bo jeszcze zdrowieje. Ubranka, które są do zwrotu, są tam. No ale jak widzicie, film jeszcze się nie kończy, więc po prostu zapraszam Was do dalszych tych vlogów. Ja teraz się zajmę pudrowaniem jej, bo trochę się świeci, trochę łapie już więcej paproszków, więc wypudruję ją. Pucia się z Wami żegna, idzie spać. Śniło mi się, że ona otwierała oczy. Właśnie sobie przypomniałam mój sen, że można było jej, wiecie, te oczy były ruchome i można było otwierać i zamykać. Dosyć ciekawy był ten sen. Może go przewidziałam, bo śniło mi się właśnie, że spacerowałam z nią. No dobra, to dziękuję Wam za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że szybko już chcę nagrać ten spacer, póki wiecie, jeszcze nie ma takich bardzo, bardzo zimnych dni i nie leje. No, to pa pa!
Moi drodzy, nigdy tutaj nie zamawiałam i jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. Zamówiłam sobie na Wild naturalne kosmetyki. Zobaczymy, czy faktycznie takie naturalne, czy one są w ogóle warte uwagi, czy mogę Wam polecić. Myślę, że zrobię taki szybki unboxing tego i po prostu wrzucę to do jakiegoś vloga. No dobra, to zaczynamy. O Boże, jakie cute! Jezu! <laughs> To tak, zamówiłam sobie dwa zestawy dezodorantu i pomadki oraz dwa wkłady. I już Wam mówię, o co chodzi. Chodzi o to, nie jest to żadna współpraca, chodzi o to, żeby dezodorant trzymać w takim opakowaniu. Uuu, to jest metalowe. Nice. O bąciu. Część pupiczna. <laughs> No dobra, mam nadzieję, że mi się to sprawdzi, bo ja jestem przeciwniczką tych wszystkich antyperspirantów z aluminium. Tutaj aluminium nie mamy. Wzięłam zestaw limitowany Pina Colada Sensitive, czyli taki dla wrażliwej skóry. Ja się strasznie pocę, ale czytałam opinię, w ogóle to ciężkie, czytałam opinię, że to jest bardzo dobre. Ojejku, nie pamiętałam, jaką wzięłam tą pomadkę. I to też jest pokrowiec po prostu na naszą pomadkę.
Open. Ojej, ciężko to się otwiera. O kurde. Aha, bo to się odkręca. <gasps> So cute, jaki czad. Dobrze, nie otworzy mi się w torebce. No i wzięłam do tego smak chupa chupsowy o smaku coli. Masło shea, tutaj mam instrukcję, jak to zamontować. To jest takie śmieszne, bo na stronie możecie sobie wybrać wkłady, zapachy, czy chcecie do delikatnej skóry, czy do normalnej skóry. Możecie sobie nawet grawer ogarnąć, ale tam dodatkowo było płatne, na waszą pomadkę. Akurat SpongeBob wyszedł i uznałam, że muszę mieć tego SpongeBoba, bo po prostu wyjdę z siebie. No i domyślam się, że tutaj po prostu się kręci i tak dalej. Zaraz to ogarnę i zobaczymy. Zobaczmy ten zapach. O, jaki piękny! Nie, to nie jest pina colada moim zdaniem. W ogóle to opakowanie jest, słuchajcie, papierowe. Boże, jak ono pachnie pięknie. Nie, to nie jest moim zdaniem pina colada. To jest dużo piękniejszy zapach. Pina colada moim zdaniem gorzej pachnie. Robi. Dobra, otworzyłam sobie. Witaj. I nabija się tak. Nabij się. Jestem, szczerze wam powiem, jedyne czym jestem zawiedziona, to tego, że tego jest tak mało, że tego wkładu jest tak malutko, ale może starczy na długo? Zobaczymy. No dobra, włożyłam ten wkład, zamykamy, otwieramy i kręcimy. No i wychodzi. Ojej, jakie to jest miłe. Boże, jak to pięknie pachnie, ludzie kochani. No jest to mega cute, urocze i dziękuję za tą paczuszkę, że była tak szybko. Nie jest tak, jak mówiłam, to żadna współpraca. Ja po prostu lubię takie inne rzeczy. A to jest chupa chups. Ojej, jak to pachnie, kochani moi drodzy, jak to pachnie, ludzie. Dobra, i myślę, że robimy to w ten sam sposób, czyli wkładamy to. O, tadam! Nawet, słuchajcie, nie patrzyłam na instrukcję i domyśliłam się, o co chodzi. Dobra, ale muszę się przyzwyczaić, że to pomadka się kręci, a nie wkłada. Powiem wam, że to jest najpiękniejszy zapach, jaki w życiu, nawet to pachnie piękniej niż chupa chups. I na pewno kupię więcej. Tylko pytanie, czy ten dezodorant będzie działał? Jak myślicie? Czy będzie to tylko przereklamowane? W ogóle jakość tego, jestem zachwycona tym kompletem. Na ten moment mogę wam polecić i pozostało mi tylko przetestować.
SpongeBob macha tyłeczkiem i zaprasza do dalszej części filmu.
Ogólnie Lush jest wegański, nie testuje na zwierzętach. Składy kosmetyków moim zdaniem mają zarąbiste i dlatego, kurde, to jest galaretka pod prysznic. Wszystko pięknie pachnie. Co to jest? O, do ust. Ej, mega fajnie, że nie zapakowali go w folię. To jest mega, mega czad. To tak pachnie imbirem pięknie. Widać, że takie mydło, mydło, mydło. O kurde. Nie, no powiem wam, że... No i dostałam takie trzy rzeczy. Sorki za brudny stół. Czad. Przetestujmy je sobie chociaż to. Ja się tu spodziewałam, wiecie, jednej rzeczy. A oni mi dali... O matko! Nie, ja chyba będę musiała jednak kupić znowu tą subskrypcję, bo anulowałam tą subskrypcję, bo się wkurzyłam, ale tu nawet jest, właśnie mi się to, wiecie, co podoba, że to jest nawet pokazane, kto mi przygotował ten produkt. To jest taki cute. Nie wiadomo, kto przygotował mi to mydło. Jezu kochany, przepraszam, że wzywam Boga Jezusa, ale to jest po prostu szok dla mnie. To jest galaretka pod prysznic. A, i jeszcze oni mają taką opcję, że jak zużyję sobie to... Ale czad! Jak sobie to zużyjecie, wiecie, to opakowanie, to można z tym opakowaniem iść i dostać chyba tam zniżkę na coś. No te ich inne produkty. Jak mi to spadnie, to się zapłaczę. Ja się mam tym myć? Boże, nie. Żałuję, że nie możecie tego powąchać. Dobra, spróbujmy sobie. To jest scrub do ust. Jak to? Peeling do ust, mówiąc po polskiemu. A, teraz mi się przyda w sumie. Obrzydliwe w smaku. A nie da się tego uniknąć niestety. Takie coś. Produkty, które dostałam w ramach przeprosin. Powiem tak. Wybaczam wam Lush. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest cudne. Przepiękne. Takie coś na ile starcza. Tego jest mega, mega dużo. To jest 25 gram. Jeszcze wiecie, nawalone do czubka. Mydło jest wielkie. Po prostu jest, no myślę, że ze 100 gram, może nawet więcej, waży. Umyjemy sobie nim. Ale pytanie, czy to jest mydło do czego to jest mydło? Czy to jest mydło do rąk? Ale już, o matko.
I myślę, że mogłam zjeść to mydło, dlatego to było takie kwaśne na moich ustach. Dobra, wybaczam Wam Lush, dziękuję za przeprosinową paczkę. Mimo wszystko uważam, że powinnam mieć możliwość decyzji, czyli na przykład zdecydować, że wyślecie mi kolejną paczkę na kolejny miesiąc albo jeszcze kolejny miesiąc. Szkoda, ale nie żałuję. Fajnie, że ta paczka jest przeprosinowa i wybaczam Wam to znaczy to nie Wam tak naprawdę, <laughs> bo wybaczam, wy nie macie w sumie za bardzo do gadania, zginęła paczka, no to zginęła. To jest wina przewoźnika, mam nadzieję, że dobrze się rozliczycie z tym przewoźnikiem, który zgubił moją paczkę, więc idę umyć ręce pięknym mydłem pomarańczowym z goździkami. A moje usta nie za bardzo stały się miększe. Może ja jeszcze powinna dodać wody czy czegoś? Może za mało tego użyłam. Wydaje mi się, że powinno być więcej. Oczywiście teraz pomiziałam się rękoma z mydłem. Cała ja.